No i siemandero. Kupiłem sobie taką baterię do motocykla i pokażę wam, jak ją przygotować odpowiednio i jak tam nalać kwas, by wam działała. Bateria jest EXIDE dwanaście ampergodzin do motocykla, coś takiego. Typ dwanaście N dwanaście A cztery ampery jeden, cztery A, czy jakieś oznaczenie tam, tak. No i co? No i otwieramy paczuszkę. I co w niej znajdujemy? Znajdujemy tutaj takie pipetki na dolanie kwasu. Kwas stężony. No i samą suchą baterię. dwanaście amper, cztery ampery, czy to, to jest jakieś oznaczenie? dwanaście amper. Gdzieś tam były amper godziny. Tu jest dwanaście amper godzin, dwanaście voltów. Coś takiego EXIDE. A tutaj ten szlaufek to możecie sobie dać. Zazwyczaj jak wam przeburzę, to by wam się nie lało po motocyklu. Ale ja to tam nie wstawiam. Więc co? Więc jak teraz odpowiednio napełnić ten właśnie tą baterię? Jest, trzeba w pierwszym rzędzie odkręcić te, te, tutaj te bebechostwa z góry. No i oczywiście bateria nie będzie nam pokazywała niczego, bo jest sucha w środku. No chyba do tego, kurde, wiecie co, chyba do tego przewożenia. Nic tam nie kapie, nic tam nie leje się z pośrodka. Tak, mamy suche, teraz odrabiamy sobie tutaj ten plastik tutaj z tego kwasu. Trzeba uważać, bo to kwas jest. Raczej w rękawicach, kto jest amatorem. No i o, tutaj te głupoty. Tutaj widzicie? To się wstawia oto tutaj. Tutaj wstawiacie. To są takie lejki. Takie lejki. Porządnie tam trzeba zaciść. To jeden po drugim. No i po prostu wylewacie ten kwas. To już jest Przygotowany do tego wlania i tylko się będziemy patrzeć. Tu jest miarka tego. No i teraz co? Wycelowujemy sobie w te miseczki i, i, i już się pompuje do środka. Kwasek nam idzie do środka. Ga, bardzo ładnie idzie. Oczywiście leje się, leje, leje. I tutaj już poziom kwasu powoli będzie rosnąć. Tak się oto baterię ładuje, jak się kupuje kwasem. Kurde, te dwie miski, kurde, jakieś przednie jakieś biedne są. Albo nie przebiło, albo nie wiem co. O, teraz już bąbelki idą. Widzicie, jak się ładuje? O, już widać poziom tego kwasu. Czasami troszeczkę napompować trzeba to, by pomóc temu. No, czasami tak powoli chce iść ten kwas do tego, do tej baterii. No i co? No i wylewamy wszystko, co w tym jest. Widzicie, to już po prostu idzie do góry. To środkowe też już pójdzie do góry. Za chwilę, za chwilę będzie pusty kwas. Pompuję ręką, bo to czasami, kurde, tak nie idzie zupełnie ekstrawagancko samo. Widzicie, ten drugi, kurde, nie zupełnie sam chce, się chce napełnić, ale napełni się. Nie trzeba się bać. Tak. I jak wszystkie komory są wylane, to upewniamy się, że w, ni- w niczym nie jest ten kwas. Wyciągamy. Oczywiście bateria nam się troszkę zagrzała. No i ona teraz chyba nie będzie nic pokazywała, albo troszeczkę będzie źle pokazywała. Od razu po napełnieniu wolty powinna być naładowana. Odczekamy pół godziny, najlepiej troszeczkę więcej. Usuniemy tutaj te bolce z tego. Uwaga na oczy.
Troszeczkę tutaj wstawimy tych głupotek, tak luzem. No i potem po pół godzinie dokręcimy sobie to zupełnie na maksa, by bateria po prostu odpoczła sobie i ona będzie tak przygotowana właśnie do, do jazdy motocyklem. Stara, kurde, bateria, jak startowałem, jak włączałem ten guzik, no to pokazywała sześć voltów. I jakby takie bąbelki puszczała. Chyba już, kurde, miała to za sobą. No, taka sprawa. Pół godziny oczekujemy. Dokręcamy tutaj te zakrętki z góry. Oczywiście okulary muszą być. I wszystko, co trzeba. Ku temu, by nie, nie zajebać się kwasem, nie? Dobra, ja jestem gotowy. Wszystko gotowe. Teraz ręce umyć, bo ja bez rękawic oczywiście robiłem to. No i tyle, co, co tam będziemy pokazywali sobie. Taka bateria jest naładowana i przygotowana do pracy. Nie trzeba ładować. O, grzeje się. Dobra. Taka sprawa z baterią. Koszt tej baterii, nie wiem, sto dwadzieścia osiem złotych chyba. No, zobaczymy. No, stara mi padła, dwa lata wytrzymała. Tu jest jeszcze ten kwas, ta specyfikacja, jak się to pełni. No i co nieskomplikowanego, nie? No, kwas wyrzucamy, to te puste te do niebezpiecznych odpadów. No i tyle. No, tyle do powiedzenia wam mam. To oczywiście też uważajcie, kurde, bo to już jest jakby, no, infikowane tym kwasem. No, bezpośrednio po tym napełnianiu nie, nie żgajcie sobie e, rękami, palcami w oczy albo coś tam. Raczej mieć okulary przy tym, przy rozprysku jakimś albo co tej, tej żrącej substancji, by w razie czegoś uniknąć wypadku. Dobra, takie pełnienie baterii motocyklowej. Cześć!